Oby to była ta droga. Nie ma jej w G P S-ie, nie zasłużyła. O to chodzi. Ucieczka z uwięzi. Halo? Jest nieczynne. Szukamy Tillerman Road.
This way?
To tam?
Got enough gas.
Paliwa wystarczy. Na dojazd tak. Z powrotem będzie kłopot. To tutaj.
Oh my God.
Rety jest piękny.
Beautiful.
Owce przeszły przez bramę. Prosto na rzeź. Ekstra. Bez jaj. Czas na imprezę. Co tam może być? Ktoś nasłał na nas tych zdechłych świrów. Nie rozdzielajmy się pod żadnym pozorem. Ja cię. Czas na imprezę. Zabezpieczmy okna i drzwi.